Witam. W tym krótkim materiale filmowym przedstawię, jakie zmiany zaszły w moim powiecie od momentu zakończenia obrad przy okrągłym stole do dziś. Zapraszam.
27 maja 1990 roku odbyły się pierwsze wolne wybory do Rady Miejskiej. To zapoczątkowało zmiany w Złotowie. Ratusz Główny w Złotowie. W 2002 roku budynek przeszedł gruntowny remont. Starostwo Powiatowe przy Alei Piasta. W 2006 roku poddano je renowacji. Skrzyżowanie Alei Piasta i ulicy Norwida. Powstało tu Rondo Piastów. Hala sportowo-widowiskowa została oddana do użytku 20 sierpnia 2009 roku. Blues Express odbywa się od 1993 roku. Pływalnia Laguna oddana do użytku w 2005 roku. W 1995 roku po raz pierwszy odbył się Euro Eco Meeting. Oto inne przykłady zmian, jakie zaszły w Złotowie.